Dostawa towaru oraz sprawdzanie. Podczas przyjmowania towaru na magazyn każda paleta z towarem dostaje indywidualny numer, po którym jest identyfikowana poprzez swój cykl od przyjęcia do wydania na sklep. W momencie dostawy każdy towar jest weryfikowany jakościowo oraz ilościowo. Wymiarowanie, jeżeli pojawił się nowy produkt. W momencie pojawienia się na magazynie produktu po raz pierwszy zostaje on otagowany jako nowość oraz zostaje skierowany do wymiarowania, czyli na specjalnym urządzeniu mierzymy go i ważymy, aby później te dane wykorzystywać przy odpowiednim planowaniu palet oraz weryfikacji za pomocą wagi poprawności skompletowanego towaru. Tarowanie palety oraz rozpoczęcie kompletacji. Magazynier odpowiedzialny za przygotowanie towaru na sklepy przed rozpoczęciem taruje paletę oraz nadaje jej indywidualny numer, po którym dana jednostka jest identyfikowana w dalszych procesach. Kompletacja. W przypadku kompletacji na magazynie towar znajduje się w dwóch typach lokalizacji. Bezpośrednio na paletach, gdzie znajduje się tylko towar jednorodny, oraz na lokacjach półkowych, gdzie może znajdować się wiele indeksów jednocześnie. W sytuacji, w której na lokacji znajduje się więcej niż jeden produkt, system wymusza potwierdzenie poprawności wydanego towaru poprzez skanowanie kodu kreskowego z produktu. Weryfikacja palety po kompletacji. Po zakończonej kompletacji wszystkie palety zjeżdżają na miejsce zbiórki, gdzie są weryfikowane pod kątem poprawności. Następuje wówczas sprawdzenie wagi danej jednostki w odniesieniu do wagi znajdującej się na liście kontrolnej. W przypadku odnotowania poprawnej wagi, dana paleta jest zabezpieczana folią oraz wywieziona na bufor wyjściowy, gdzie zostanie załadowana na sklep. W przypadku stwierdzenia niepoprawnej wagi zostaje ona skierowana na kontrolę szczegółową. Kontrola opakowań wysyłkowych. W przypadku stwierdzenia rozbieżności na wadze, dana paleta jest poddawana szczegółowej kontroli na module kontroli opakowań wysyłkowych, gdzie każdy produkt musi być indywidualnie zeskanowany pod kątem potwierdzenia ilości. W przypadku, gdy ilości są niezgodne, osoba sprawdzająca otrzymuje stosowny komunikat na ekranie oraz koryguje ilości, jakie powinny trafić na sklep. Dostawa na sklep.
W momencie dostawy na sklep każda paleta powinna być sprawdzona pod kątem naruszenia folii ochronnej. Jeżeli folia jest nienaruszona i nie ma potrzeby kontroli szczegółowej, powinna ona zostać odwieziona na sklep w celu rozłożenia na półki. Natomiast jeśli da się zauważyć uszkodzenie folii ochronnej, powinno przystąpić się do szczegółowej kontroli przywiezionej palety z towarem.